Władimir Megre. Dzwoniące Cedry Rosji. Anastazja. Księga czwarta. Stworzenie. Początek stworzenia. Wyobraź sobie początek. Jeszcze nie było ziemi. Jeszcze materia nie odbijała światła wszechświata. Jednak tak jak teraz, wszechświat był wypełniony wielkim mnóstwem różnych energii. Żywe istoty energii w ciemności myślały i w ciemności tworzyły i nie potrzebowały światła zewnętrznego. Wewnątrz siebie same sobie świeciły. W każdej było wszystko, i myśli, i uczucia, i energia dążenia, jednakże różniły się między sobą. W każdej istocie jedna nad wszystkimi innymi energiami dominowała. Tak samo jak dzisiaj jest we wszechświecie. Istota niszcząca i istota dająca życie. I wiele odcieni różnych uczuć, podobnych do ludzkich, było w tych istotach. Ze sobą w żadnym wypadku istoty wszechświata kontaktować się nie mogły. Wewnątrz każdej istoty energetycznej siła albo gasła, albo wytwarzała błyskawiczny ruch. Wewnątrz siebie tworzyły i jednocześnie wewnątrz siebie niszczyły. Pulsacja ta nie zmieniała kosmosu, dla nikogo nie była widoczna i każda z osobna uważała, że jest jedyna w przestrzeni. Sama, nieświadoma swojego przeznaczenia, nie pozwalała uczynić niezniszczalnym swojego tworzenia, które mogłoby wszystkim przynieść satysfakcję. Właśnie dlatego w bezkresie i bezczasie istniała tylko pulsacja i nie było wspólnego ruchu. Nagle, jak impulsem, dotarła do każdego świadomość istnienia innej energii. Jednocześnie do wszystkich w bezkresie wszechświata. Wśród kompleksu żywych energii jedna nagle oświetliła inne. Kompleks ten był stary lub bardzo młody. Nie można tego określić zwykłymi słowami. W próżni powstał lub z iskier wszystkiego, o czym tylko można pomyśleć. Ale nie to jest ważne. Ten kompleks był bardzo podobny do człowieka. Do człowieka, który dzisiaj żyje, był podobny do jego drugiego ja. Nie materialnego, lecz wiecznego, świętego. Jego dążenia energii i żywe marzenia po raz pierwszy zaczęły delikatnie muskać wszystkie istoty we wszechświecie. On sam był tak żarliwy, że wszystko wprawił w ruch, w ruch uczuć.
Po raz pierwszy zabrzmiały we wszechświecie dźwięki obcowania. Gdyby te pierwsze dźwięki przetłumaczyć na nowoczesne słowa, to moglibyśmy poczuć sens pytań i odpowiedzi ze wszystkich stron nieobjętego wszechświata. Jedno pytanie powtarzane przez wszystkich dążyło do niego. Czego tak żarliwie pragniesz? Dopytywali się wszyscy. A on odpowiedział pewny swego marzenia. Wspólnego tworzenia i radości dla wszystkich. Z unaocznienia jego. A co? A co może wszystkich obdarzyć radością? Rodzenie. Rodzenie czego? Każdy jest samowystarczalny już od dawna. Rodzenie, w którym będą istniały wszystkie cząstki. Jak można zjednoczyć wszystko, co niszczy i wszystko, co tworzy? Trzeba najpierw zbilansować w sobie przeciwległe energie. Ale kto ma taką moc? Ja. Wszak istnieje jeszcze energia wątpliwości, zwątpienie. I zwątpienie zwiedzie cię i zniszczy. Ma maleńkie cząsteczki i rozerwie ciebie całego mnóstwo różnych energii. Nikt nie będzie mógł utrzymać razem przeciwności. Istnieje również energia pewności. Kiedy pewność i wątpliwość będą sobie równe, pomogą precyzyjności i piękności w przyszłym stwarzaniu. A jak sam siebie możesz nazwać? Jam jest Bogiem. Do siebie cząsteczki wszystkich waszych energii będę mógł przyjąć. Ja się utrzymam. Ja stworzę. Dla całego wszechświata radość przyniesie stworzenie. Z całego wszechświata wszystkie istoty jednocześnie wstrzeliły w niego wiązki energii i każda nad wszystkimi starała się dominować. W taki sposób rozpoczęła się wielka walka wszystkich energii wszechświata. Nie istnieje taki wymiar czasu ani wymiar przestrzeni, aby móc scharakteryzować skalę tej walki. Pokój nastąpił dopiero wtedy, gdy do wszystkich dotarła świadomość, że nic nie może być wyższego i mocniejszego od jednej energii wszechświata, energii boskiego marzenia. Bóg władał energią marzenia. Udało mu się wszystko do siebie przyjąć, wszystko zrównoważyć i poskromić i rozpoczął tworzenie. Ale najpierw w sobie zaczął tworzyć. Tworząc w sobie przyszłe istoty, dopieszczał każdy detal z prędkością, której nie można określić. Przemyślał współdziałanie ze wszystkim dla każdego swojego stworzenia i uczynił wszystko sam jeden. Sam jeden w ciemności nieobjętego wszechświata.
Sam w sobie przyspieszał ruch wszystkich energii. Niewiedza wyniku budziła trwogę we wszystkich i oddalała od Stwórcy. Stwórca znalazł się w pustce, a pustka się rozszerzała. Panował śmiertelny chłód, lęk i wyobcowanie otaczały Stwórcę. Ale on widział już piękne świty i słyszał śpiewy ptaków, czuł aromaty kwiatów. Swoim żarliwym marzeniem sam jeden tworzył wspaniałe stworzenie. Zatrzymaj się! Zwracano się do niego. Jesteś w próżni, za chwilę wybuchniesz. W jaki sposób utrzymujesz w sobie tyle energii? Przecież nic nie pomaga ci ich ścisnąć. Twoim udziałem jest tylko wybuchnąć. Jeżeli masz choćby chwilę, to zatrzymaj się i powoli wypuść swoje tworzące energie. Lecz on odpowiedział: moich marzeń nigdy nie zdradzę. Dla nich będę nadal ściskał w sobie i przyspieszał swoje energie. Moje marzenia? W nich widzę w trawie wśród kwiatów pędzącą mrówkę. Widzę, jak podczas śmiałego lotu orlica uczy latać swoich synów. Swoją nieznaną energią Bóg przyspieszał w sobie ruch energii całego wszechświata. W jego duszy natchnienie ściskało je do małego ziarenka i nagle poczuł dotyk. Ze wszystkich stron, wszędzie oparzyła go nieznana energia i w tym samym momencie oddaliła się, ogrzewając go na odległość swoim ciepłem, napełniając jakąś nową siłą, a wszystko, co było próżnią, wypełniło się światłem. I dźwięki nowe usłyszał wszechświat. Kiedy pieszczotliwie zapytał zachwycony Bóg: kim jesteś, energio? Jaka jesteś? A w odpowiedzi usłyszał śpiewane słowa: energią miłości i natchnienia jestem ja. Obecna we mnie jest maleńka cząstka Twa. Energią pogardy, nienawiści i okrucieństwa sama jestem zdolna się oprzeć. Ty, Boże, energia Twoja, duszy Twojej marzeniem, to wszystko w harmonii znalazło spełnienie. I jeśli pomogła w tym cząstka moja, to wysłuchaj mnie, Boże, i pomóż mi, proszę. A czego pragniesz? Dlaczego dotknęłaś mnie całą swoją mocą ognia? Zrozumiałam, że jestem miłością. Nie mogę być jedynie małą cząstką. Chcę pogrążyć się całą pełnią w Twojej duszy. Jestem pewna, że aby nie zniszczyć harmonii dobra i zła, nie wpuścisz mnie zupełnie, ale ja wypełnię sobą otaczającą Ciebie próżnię. Ogrzeję wszystko wewnątrz i wokół Ciebie. Chłód wszechświata oraz mgła już Cię nie dosięgną. Co się dzieje? Co? Jeszcze silniej zajaśniałaś.
To nie tylko ja, to twoja energia, twoja dusza. Ona we mnie tylko się odzwierciedla i odbitym światłem do ciebie powraca. Odważny i zdeterminowany, wykrzyknął Bóg miłością natchniony. Wszystko przyspiesza, burzy się we mnie. O, jakie piękne jest to natchnienie! Niechże realizują się w rozpromienionej miłości marzenia mojego tworzenia.